No, w pierwszym openingu mieliśmy tego kolegę, absolutnie kolegę epickiego, a dziś pora dobrać mu trzech nowych kolegów. Zobaczymy, kto będzie twoim kolegą, ziomuś. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym openingu, w kolejnym odcinku na moim kanale, na kanale Klockozaura, który zajmuje się już klockami na YouTube tylko od solidnych kilku lat, moi drodzy. Kolejny, czyli drugi opening tychże saszet. Co mi się dzisiaj trafi? Nie wiem, to znaczy poniekąd wiem, bo już macałem te saszetki, ale o tym mówiłem w pierwszym odcinku. Nie tracimy więc czasu, patrzymy, moi drodzy, co mi się tutaj znalazło, co mi się tutaj trafiło. I okej. I moi drodzy, wysypujemy, co tutaj będzie w środeczku. Ja mam nadzieję, że tutaj mam jeszcze jeden must have, który właśnie celowo sobie macałem. Powinna być też, ale zobaczymy, moi drodzy, jest mój must have, jest mój must have. To była absolutnie figurka, którą ja bardzo chciałem. Co dokładnie chcę, a czego nie omawiałem w ulotce, też z zeszłego odcinka, jeżeli więc go nie oglądaliście, to koniecznie nadróbcie. Mamy tutaj gościa, który... Tamten był dopieszczony na maksa, w sensie Aztek, ale tutaj jest nie gorzej, bo spójrzcie. Ma on tutaj tatuaż na ramieniu, tatuaż kotwicy, który nomen omen też sobie muszę zrobić, w sensie w końcu kotwica, ale już chcę sobie cały rękaw zrobić morski. Fajne gacie, fajne, że tutaj takie podrapanie jest. Ta muszelka, no okej, zaznacza, prawda, jego plażowość, tym bardziej, że widzicie, ten torcik tak naprawdę nie do końca może robić za rozbitkowy, a po prostu za wakacyjny. Podoba mi się też to wykończenie tutaj tych gaci, tutaj już z boku nic nie ma, no ale też co by miało być. Właśnie miałem mówić, że jedyne co jakieś może skaleczenia, okaleczenia, otarcia, ale takoweż się pojawia mu z tyłu na plecach, więc jest gość uratowany. Fajnie, że nawet mega fajnie, że tutaj, prawda, ten łańcuch, te, no nie korale, ten wisior zahacza również o plecy, no jest to dopieszczenie 100%, no i naprawdę okej to wygląda, bo jeszcze tu widzimy, też są jakieś zadrapania, no istny, prawdziwy rozbitek, zupełnie prawie jak w Loście w pierwszym sezonie. Ja serial Losta w ogóle uwielbiam, jest mega. I tym bardziej ta figurka mi się podoba. Co mi się też również to podoba? Jego wyraz twarzy, a nawet nie do końca ten wyraz twarzy, co ten wyraz twarzy, a dokładnie jego brak. Czemu mi się to podoba? Jak wiecie, ja od zawsze, albo od bardzo dawna jestem fanem jednej buźki, no właśnie w przypadku, gdyby postać była, chciałbym, by była łysa. No i tu mamy tego przykład. No bo przecież on, gdy się rozbijał na wyspie, to był łysy, tak? Był ledwo zarośnięty i tak dalej, a dopiero po jakimś czasie zarósł. I moim zdaniem to tworzy świetną historię i moim zdaniem to tworzy naprawdę coś fajnego. Możemy stworzyć sobie całą historię od tego, jak wylądował na wyspie, po tego, jak siedzi tam rok. Dla mnie świetny motyw i naprawdę super się cieszę, że ta druga minka nie została tu dodana, tym bardziej, że byłaby dodana trochę na siłę, no bo ileż też mu wystaje, moi drodzy, tutaj. No mogliby inny wyraz oczu tak naprawdę tylko tu dać, jakieś zmarszczki w sensie na czole i tak dalej, tylko po co? Cieszy mnie rozwiązanie, jakie stosowało tu Lego. Podoba mi się to, że również tu na czole, jak widzimy, ma jakieś otarcie.
Nie, naprawdę to zostało rozwiązane super i bardzo mnie to cieszy. Butelka z listem, no spoko motyw, ale czy konieczny? No przyda się do czegoś, przyda się. Oczywiście niestety ten list widać, jest nadrukowany z zewnątrz, no też nie dało się chyba inaczej. Nie było takiej opcji. No chociaż tu od dołu jakby coś wcisnąć, nie no, musiałby Lego w ogóle jakiś dziwny klocek a la Kobi wymyślić. Także spoko, że jest ta butelka, widać on będzie wzywał pomocy, czyli chyba nie do końca podoba mu się na wyspie. Może brakuje mu takich rzeczy jak kanał Klockozaura chociażby. A, no i mamy jeszcze naszego, no myślałem, że to będzie trochę inaczej zrobione, bo to jest taki bolec, widzimy w plecach, bolec, kolec, naszego krabika, który jest no ładny, spoko, ale no mam wrażenie, że niepotrzebnie Lego idzie aż tak bardzo w dosłowność. Wolałbym osobiście, bo on był zbudowany z dwóch, trzech osobnych elementów i nie mam tu na myśli jeszcze muszelki, a po prostu nie iść taką dosłowność, moim zdaniem byłoby lepiej. Tu jest z białej kupy zrobiona ta muszelka, no i krabik, no jest fajny, mówię, ile Lego nie będzie tego motywu nadwyrężać, dawać go zbyt często, takiego krabika, no to jeszcze jestem w stanie im wybaczyć. Naprawdę bardzo fajna figurka, był to mój największy must have, ale to wiecie, ze względu na miłość do klimatów morskich, bo oczywiście nie jest to najlepsza figurka, bo najlepszą chyba jest jednak Aztek, który dla mnie był zaraz za tym, moi drodzy. Dobra, bierzemy więc sobie kolejną saszetę, bierzemy kolejną saszetę i co my tutaj mamy, co my tutaj mamy? I tutaj mamy, moi drodzy, no właśnie, tak miało być, moi drodzy, tak miało być. Co ty, Klockozaur gada? Jak tak miało być? Co ty, powtórka? A no tak, moi drodzy, no ta figurka jest na tyle świetna, że wiecie, po pierwsze nie tylko fajnie było mieć kilku, ale ja co do zasady ją kupiłem po to, by po prostu sprzedać komuś, nawet kto będzie ją chciał. Figurka jest zdecydowanie więcej warta niż 17 zł w dniu dzisiejszym, a że ja prowadzę sklep z klockami, przystańklocków.pl, jeżeli ktoś jeszcze nie zna, no to serdecznie zapraszam. W opisie macie linki i wszystko. No to, moi drodzy, na pewno ktoś się na tą figurkę skusi, tego jestem pewny. No i co mamy w trzeciej saszecie? W trzeciej saszecie tutaj też dla mnie nie powinno być niespodzianki, ponieważ mamy najłatwiej do wymacania figurkę w historii. No i nie myliłem się. Natomiast co mnie tylko zdziwiło, no to spójrzcie, że tutaj mamy to jeszcze w drugiej folii. Chociaż może faktycznie by to się nie rysowało, nie jest to złe rozwiązanie, by mówię, gdzieś tam do rysów nie doszło. Natomiast, moi drodzy, to jest najłatwiej do wymacania w historii. Troszkę jestem zawiedziony, bo powiem wam szczerze, ten element jest taki, no mam wrażenie, troszkę ugrzeczniony. Te centaury z Harry'ego Pottera chyba były lepsze. To mi się wydaje taki grzeczny konik, a nie jakiś wojowniczy centaur, nie? No okej. No okej, ale mówię, i ten kolor, no nie, myślałem, że tu będzie faktycznie troszkę lepiej, ale tu już się, jakby wiecie, nie znam, nie do końca moje klimaty to są.
O tym mówiłem zresztą w poprzednim odcinku. Mamy torsik, który, no a dobra, wchodzi, myślałem, że nie wchodzi do końca, który jest naprawdę spoko i jest zadbany, w sensie widać tu detale, spójrzcie, na rękach jakieś bransolety, czy jak to się nam nazywa. Z tyłu również jest tutaj taki druk, no i z przodu jak najbardziej te złote zdobienia i to wszystko. To jest oczywiście kobieta, która ma minkę, no dość zwykłą bym powiedział, dość bardzo zwykłą. W jednej zadowolona, w drugiej taka zwykła. Troszkę mi brakuje tu minki takiej, wiecie, groźnej, bo uważam, że jednak to powinna być bardziej wojownicza centaur, bo jednak większość osób, które was weźmie sobie tego centaura, nie da się zmienić w drugą stronę, nie, aha, nie wiem, dobra. Bo jednak większość z was, która weźmie tą figurkę, nie będzie chciał mieć chyba zadowolonego centaura, no chyba że jakiś wesoły mocek będzie, wiecie, wesoły gaj, czy jakieś takie wesołe klimaty. Natomiast myślę, że większość wolałaby po prostu widzieć te centaury, no po prostu na wojnie, nie oszukujmy się, moi drodzy. Spoko włosy, naprawdę ładne włosy, pasują do klimatów właśnie takich fantasy. No i ona ma w jednej rączce jabłuszko, już wsadzamy jabłuszko, a w drugiej ma też tu łuk. No i plus jeszcze kołczan taki nakładany od tu po prostu na bok. I dla mnie się, mówię, trochę się to kłóci, bo tak jak mówię, tutaj ten dół jest ugrzeczniony, jej druga minka uśmiechnięta jest ugrzeczniona, a naprawdę myślałem, że to wszystko będzie bardziej waleczne, że to będzie wszystko bardziej takie, wiecie, groźne i bardziej, po prostu bardziej to jest dobre słowo. Plus na przykład spójrzcie, to się w ogóle tego nie trzyma. Nie wiem, po co jest ta podstawka, serio, no tak się trzyma, tak się trzyma, no ale to też tak nie do końca. To się nie powinno trzymać, nie no, nie powinno się trzymać, musi się tak trzymać. Na tej podstawce <laughs> też tak średnio, no ale okej, okej. By podsumować sobie dzisiejszy odcinek, no wybaczcie, tego typa nie będę składał, no muszę pokazać wam wszystkie figurki. No jest figurka must have, mój absolutny tej serii, tego must have'a już dla siebie w poprzednim odcinku wymacałem, ten pójdzie na sprzedaż i również ta figurka dla mnie pójdzie na sprzedaż. Troszkę jestem nią zawiedziony, o ile byłem jeszcze na skraju rozważań, czy ją brać, czy nie brać, no to tutaj jednak to ugrzecznienie nie do końca mi pasuje. Wolę jednak centaury w takim razie z Harry'ego Pottera. Jest okej, myślę, że jakieś saszetki jeszcze będę kupował. Piszcie mi, co jest waszym ulubieńcem, co wy byście chcieli mieć, co byście chcieli wymacać, bo poradnik macania, moi drodzy, no już był. Dzięki, że byliście dzisiaj, mam nadzieję, że widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!